Kiedy uprawiamy dalekowschodnie style walki, kiedy uprawiamy wszystko jedno, czy to będzie właśnie tai chi, czy karate, czy taekwondo, stykamy się z kulturą, w której te style wyrosły. I dzisiaj z wielką przyjemnością witam pana Ariela Ilnatę. Jak widać, strój pana już wskazuje, że uprawia pan styl, który z pewnością wyrósł w tradycyjnej kulturze i z tego co wiem, mówimy o Sumatrze w Indonezji. Witamy. A czym jest ten strój w ogóle?
Strój to taki strój tradycjonalny od nas regionu, bo w Sumatra jest też dużo części, a akurat jestem z części Sumatry Wschodniej, to znaczy Minangkabau.
Mhm. Tak. Mhm.
Tak, Minangkabau.
Minangkabau.
Tu taki mamy takie tradycyjne, takie czarne, takie ciemne ubranie i to po prostu takie mamy, takie ubranie.
Mhm. Takie ubranie. A czy właśnie jeżeli mówimy już o nakryciu głowy?
Tak, na głowy to takie jak będzie jak baw, tak? Takie są dwa tutaj.
Aha. Tak. Bawoły, prawda? Bo to jest symbolizm, który często też znajduje się w architekturze, prawda?
Bawoły, tak, tak. Mhm. Tak, domek, tak, wszystko bawoły.
Domy też bardzo często mają.
I wszystko, bo mamy takie słowo w Minangkabau, bo wszystko nauczymy od naturalne, od natury, tak.
Tak. Mhm, uczymy się.
Znaczy,
Ale z kolei z tego co wiem, to uprawia pan styl silatu, który nie tyle się wzoruje na bawole, ile na tygrysie, tak?
na tygrys, tak jest.
Na tygrysie. Jak się nazywa ten styl po indonezyjsku?
To nazywa po indonezyjsku to Silat Harimau, a jeśli po nasz język to Silat Harimau.
A jaki to jest język, którym pan...
Nasz to jest język Minangkabau.
Minangkabau.
Minangkabau, tak.
Mhm.
Bo w Indonezji mamy bardzo dużo różnych język,
Mhm.
ponad 300 języków, tak, 300 języków.
300 języków, tak. Mhm.
Akurat jestem z Minangkabau, to używam język Minangkabau.
Mhm. Jest to styl walki, który wyrósł co, z naśladowania tygrysa, czy jednocześnie tygrys jest tym zwierzęciem, protektorem?
Dobrze, ja powiem tak, ten Silat Harimau, ten Silat Harimau, tak wtedy jest styl od tygrysa, tak.
Skąd związek z tygrysem? Mhm.
Akurat ten Silat Harimau nie nauczymy od szkoły, albo to, bo to wszystko od rodziny do rodziny wszystko.
Mhm. Czy jest przekazywany wewnątrz rodzin, wewnątrz klanów?
Tak, bo nie nauczymy szkoły albo gdzieś, tak. Tylko od rodziny, akurat jestem nauczyłem od wujków, od wujków, tak.
Podwójków. Mhm.
Bo wszystko od wujków, potem dalej, dalej do...
Ale to zawsze są styl uprawiany przez mężczyzn przede wszystkim, tak?
Tak, w sensie tak.
Mhm.
Akurat ten Silat Harimau, tak, to jest taki styl jak tygrys, tak.
Mhm.
Są, które ludzie mówią, też nauczymy razem z tygrysem razem.
Aha.
Nauczymy. Akurat ten silat harimau nauczymy się tylko w nocy.
A, czyli trenuje się tylko w nocy.
Tylko w nocy, tak. Tylko trenujemy w nocy.
A że jesteście mniej więcej na równiku, to noc trwa zawsze około 12 godzin, także jest to długi okres treningu.
Tak. Tak, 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 tak. I potem czasami podczas treningu ten tygrys czasami wchodzi do nas i wtedy nauczymy razem. Ale
Ale czy jest to właśnie tygrys taki prawdziwy, czy jest to duch tygrysa, który w nas wchodzi?
to tygrys prawdziwy, ale to takie jak...
Jak kotek. Grzeczny, nie?
Nie, jak to można powiedzieć, to... Bo są, które tygrys jest taki bardzo... Nie widać to jak normalnie ludzi, tylko jest na oczy, które ludzie wiedzą o tym. Tak.
Czyli normalny człowiek tego tygrysa nie zobaczy, tylko trzeba ćwiczyć, także jest to silny związek też z pewnymi mistycznymi wierzeniami, tak, które są tam w rejonie.
Nie zobaczył, tak. Tak, czy tak. Tak, tak. Mhm, tak. Czasami, które człowiek jest nauczyć taki bardziej level, poziom, ten silat, i wtedy oni będzie walczyć ten tygrys.
Tak, na lepszy poziom silatu, tak? Aha, będzie walczył jak tygrys, tak? Ja będzie walczył jak...
Tak, jak, nie, z tygrysem, nie.
A, będzie walczył z tygrysem.
Tak, wtedy nauczy, czy jest gotowy jest ten silat.
Aha, czyli wtedy już znaczy, że zdał egzamin, można powiedzieć, zdał egzamin.
Jest tak egzamin, tak.
Także pan, rozumiem, zdał egzamin. <laughs>
Niestety jeszcze nie walczyłem z tygrysem.
Nie? No, jest pan na tyle młody, że lata są przed panem. I czy z kolei w tej tradycji są również ćwiczenia nie tylko stylu walki, ale no my jesteśmy programem, który tutaj, prawda, kręcimy, który dotyczy też zdrowia, żeby każdy mógł coś wykonać. Za chwilę będziemy mieli mały pokaz. Natomiast jeśli chodzi o ćwiczenia, które by sprzyjały zdrowiu, czy są jakieś ćwiczenia, które na przykład są polecane, ludzie wykonują w tym rejonie, czy w zasadzie niespecjalnie?
Niespecjalnie, tak, niespecjalnie ten silat nie ma takie dla zdrowia, po prostu
Czyli po prostu jak się jest się zdrowym, jak się to trenuje.
tak, trenuje, tak jest.
To co by pan nam pokazał, jeśli chodzi o ćwiczenia?
Będę pokazał jakieś części sztuki walki, jak to nazywa Silat Harimau, tak, to jest takie jak styl jak tygrys.
Silat Harimau. Mhm. No jest to styl, który często też już jest wykorzystywany w filmach, prawda?
Tak jest.
Zwłaszcza z tego regionu i w Malezji, prawda, i w Indonezji.
Ale tak jest.
Sam widziałem trochę filmów. Jest to bardzo efektywny styl walki. Zresztą silat był wykorzystywany przez wiele służb specjalnych, prawda, na całym świecie.
Tak. Tak jak te sztuki walki u nas to jest taki jak najbardziej to nie do ataku, po prostu taki jak tylko po prostu ochronić, do ochrony ciała, tak po prostu.
Zasady. Tak. Do ochrony własnego. Także celem nie jest atak, celem jest jak prawdziwa sztuka walki, że najlepiej uniknąć niszczącego konfliktu.
Tak tylko tak, tak. To jest atak.
Także zapraszamy do zobaczenia paru fragmentów tradycyjnego silatu pochodzącego z Indonezji, z kultury Minangkabau, z wyspy Sumatry.